W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z listu do Efezjan. Niech nie wychodzi z waszych ust żadna mowa szkodliwa, lecz tylko budująca, zależnie od potrzeby, by wyświadczała dobro słuchającym. Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważenie, wraz z wszelką złością. Bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie, tak jak i Bóg nam przebaczył w Chrystusie. Panie Boże, dziękujemy Ci za cały mijający tydzień, za każdy dzień, który traktujemy jak wielki dar od Ciebie. Dziękujemy, że jak zawsze nas nie opuszczałeś, byłeś naszą siłą, codziennie dodawałeś nadziei i otuchy. Panie, prosimy, błogosław nam i naszym najbliższym na rozpoczynający się tydzień. Czuwaj przy nas, byśmy nie zgrzeszyli złym słowem, złą myślą lub uczynkiem. Prosimy, wlej w nasze serca prawdziwy spokój. Naucz nas, jak panować nad emocjami, zwłaszcza w trudnych sytuacjach. Pomóż nam zawsze i wszędzie zachowywać się zgodnie z chrześcijańskimi wartościami. Poprzez wszystko, co czynimy, oddawać Ci cześć. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!